Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dawno mi nie było na kanale, ale to ze względu na to, że jakoś tam nie ma za bardzo zainteresowania tych moimi filmami, ale postanowiłem, że wrzucę jakiś film dzisiaj. No i co? Jak widzicie, traktor stoi, 60 z przewracarką. Zaczęły się sianokosy, tak jakby można powiedzieć u mnie. Ja też wam pokażę, bo nie nagrałem. Nagrywałem tam w sumie naprawę kosiarki rotacyjnej, ale w końcu nie wrzuciłem tego filmu, bo jak się rozpędziłem z tą naprawą całą, to nawet nie nagrywałem potem reszty filmu i trochę wiatr wieje, może będzie mnie słychać. Pomalowałem ją tutaj, jak widzicie, poskładałem. Trochę pospawałem, tam uchwyty były pourywane. No i co? Wsiadam na traktor, jadę przewracać to siano. Nieduży kawałek wykosiłem, jedną łąkę. No i co? A zapięty jest 60, bo mnie nie było oczywiście, chodzę do pracy, ale moja mama tu była i przewróciła to siano, żeby szybciej wyschło, bo mnie też tam w piątek nie będzie w domu, więc pasowałoby to jutro zabrać, sprasować. Nie wiem jak tam prasa, bo stoi od tamtego roku nieruszana, więc muszę, przydałoby się do niej zaglądnąć. W sumie nie wiem po co tutaj idę. Miałem ruski traktor w sumie brać teraz i przewrócić tą zgrabiarką, tą gwiazdową, czy jest powietrze, bo ona też tutaj stała we wodzie, bo tu jest takie miejsce, w którym woda na wiosnę zawsze stoi, bo wylewa się tutaj, mam taką sadzawkę, no i wylewa się z tego woda, jak dużo, dużo pada, to z pól wszystko spływa, bo tu jest najniższe miejsce. No i spływa tutaj, jak się za dużo uzbiera wody. Oczywiście tam jest odpływ z tamtej strony, pod tym drzewem tam takim krzywym. No i jak się tam nie pomieści, no to wtedy tu się wylewa. No i stoją sprzęty we wodzie. Tu co udało mi się trochę wypchnąć, bo było takie bagno, że nie mogłem tu wejść, co nie? Ja tu przejeżdżałem, pokazywałem wam filmik, jak woziłem słomę. Coś tam tutaj jest tego powietrza. O, tutaj kapeć. Będę musiał wziąć pompkę, albo w sumie traktor odpalę i sprężarką od 60 napompuję to koło. Tutaj też coś jest, z tyłu schodzi. Właśnie to koło najbardziej we wodzie stało.
I dlatego może zeszło, może gdzieś zaworek zamarzł i ścisnęło i ten, i puścił, co nie? Dobra, kapeć totalny, jak widać, stoi. Nie, niby, a to guma jest też twarda, to nie ten, ale jak stanąłem butem, to kapeć. Dobra, muszę to napompować. No i dobra, mam już wszystko. Tutaj mam taki pistolet, wężyk specjalny właśnie przykręcić tam do tego odwadniacza, czy to odolejacza. Tutaj w traktorze ostatnio właśnie zmieniałem wczoraj olej w pompie wtryskowej. Też nic tam nie nagrałem z tego. No ale to tak mi się chwilę wydawało, że lepiej silnik pracuje. Ale wiecie jak co? Właśnie jak odpaliłem i ściągnąłem ten korek tutaj wlewu oleju, co nie, bo rzadko to odkręcam. W sumie nie dolewam wcale oleju, jak wymienię tylko raz tam na rok, no to tam w ogóle otwieram tego korka, no to dzwonią te tryby, nie wiem czy ten luz nawet jak są dobre te koła, czy też jest jakiś tam luz, pewnie też, ale nie wiem czy wtedy też dzwonią te koła zębate, czy nie. Dobra, jak co, odpalam i podjeżdżam tam pod tę przewracarkę i pompujemy koło. No, wczoraj sobie trochę maskę podprostowałem, bo się mi nie chciała zamykać, to teraz lepiej jest. Dobra, podjadę sobie tam i będziemy pompować. No i dobra, nagrywa się. Podjechałem sobie tutaj. Spróbuję włączyć tą sprężarkę. Damy mniejsze obroty, żeby tam nie rzekotały te tryby, co nie? Jak się włącza, to każdy wie, tutaj do góry. I tutaj do środka. Dobra, chodzi. No i co, odkręcamy tutaj tą śrubkę, bo tu trzeba olej wylać zebrany, bo jak jest długo nieużywana, to tam się gromadzi. O kurde, opryska mnie całego. Dobra. Jak się wyleje ten olej, to można zakręcić i wtedy ten korek się odkręca, który my pompujemy powietrze. Dobra, ja sobie węża przygotuję, żeby... Muszę wpiąć pistolet i od razu też trzeba trzymać cały czas tutaj włączony pistolet na dmuchanie, bo robi się ciśnienie w tym wężu, aż ciągnik wtedy zwalnia z obrotów. Kurwa, jeszcze pryska.
Chyba ten zawór powinien puścić jak... O ten, jak za duże ciśnienie by zrobiło. Chociaż nie wiem. Dobra, odkręcam tu dolną śrubkę. No ale teraz jak jest ten tur, to ciężko podejść. Patrzcie, jak tutaj naczaskało olejem. Chyba sobie ją wyłączę i ją wtedy... Wyłączę i wtedy sobie to odkręcę. Cały się ufajdałem w tym oleju. Muszę to powycierać. Dobra, ręka już w oleju jebana. Jak zwykle. Dobra, odkręcamy. Najważniejsze, żeby jej nie zgubić. Dobra, jeszcze zakładam teraz węża. Wiem, że silnik nie lubi takich wolnych obrotów, ale to tylko na chwilę. Dobra. Tu sobie od razu założę na wentyl. Dobra, ja sobie podłączę i nagramy coś. Dobra, podłączyłem. Jak widzicie, tak stuka ta sprężarka, jak... Pewnie jest luz na tym sprzęgiełku od pompy też. Nie wiem, czy pompuje, czy nie. Chyba nie bardzo. No teraz chyba pompuje. Podnosi się do góry. Dwa bary chyba wystarczy do tej zgrabiarki.
2,5 już jest dobra. Starczy, wyłączamy. Dobra, jeszcze sobie otworzyłem ten korek. Chciałem pokazać wam, jak dzwoni. Słychać, jak dzwoni. Nie wiem, czy mi teraz nie zgaśnie. Dobra, ja jadę przewrócić siano. Koła wszystkie sprawdziłem, ciśnienie dopompowywałem i jadę działać. No i co, jeszcze sobie przygotowuję prasę do pracy, żeby była przygotowana. Widzicie, nie wyczyściłem sobie tych aparatów na zimę, to tak średnio to wygląda w tej trawie, znaczy w tym sianie przegnitym, no ale trudno. Nie miałem czasu. Dobra, tam przesmaruję smarownicą te kalamitki najważniejsze. Wszystkie tutaj od tych aparatów. Łańcuchy WD-40 popryskam jak co roku, no i ma chodzić, nie? Gdzieś tu się ta woda może dostała, bo ta plandeka już, która była <clears throat> nią przykryta, po prostu stwardniała i zesztywniała i chyba trzeba będzie kupić nową, bo będzie się lało do środka tutaj. No i tak to wygląda. Właśnie zobaczę, czy sznurek mam jeszcze z tamtego roku, bo zapomniałem oczywiście zamówić. Nie wiedziałem zresztą, że będę siano kosił. Ale widzę, że mam jeszcze dwa wałki na zapas. Tu jest pół, tu jest trochę, tu jest cały. Dobra. Starczy, można prasować. Tu się urwało to zamknięcie od górnej klapy. Ale trudno. No, tutaj można zaglądnąć. Tu też się przesmaruje. Nie najgorzej to wygląda jeszcze. Coś tu chyba kapało, bo jest taka rdza jakby. A tam nie wiem, stary trup. Byleby chodził jeszcze. Poprzesmarowuję te kalamitki. No i ma pracować. W tamtym roku działała. Tutaj się urwał taki podtrzymywacz sznurka. Tu jest, a tu go nie ma, widzicie. Znaczy, no.
Podtrzymywać sznurka, czy podtrzymywać tego palca tam, co wiąże, jakoś tak. No i co? Urwało się to i bez tego no, wiąże, ale tak inne są te supełki, inaczej wiąże. Nie mam teraz jak pokazać, ale jeden jest taki zaciągnięty, a drugi taki jakby oplątany i tak jakby miał wyskoczyć. No ale jakoś to działa póki co. Muszę to szukać tego. Mogłem to szukać w zimie w sumie, odkręcić to, może są jakieś na tym numery. Ale nie wiem, gdzie ta część zginęła stąd, bo bym to pospawał, ale oczywiście to zginęło gdzieś na łące. I szukałem i nie znalazłem tego. Jedna część była na sianie, na snopku, a drugiej już nie znalazłem. O, tutaj nożyk od kosiarki. Trudno, no co zrobić. Zginęło. Tutaj też na pewno nie ma, bo ja to tutaj pierwsze co to tutaj szukałem, że czy to tutaj znajdę, ale nie ma. Dobra, bo filmik będzie długi z tego wszystkiego. Także żegnam się z wami. Na razie wami, cześć, trzymajcie się.